Znajdujemy się teraz na pokładzie samochodu marki Fiat, e, firmy Elcamp, przystosowany właśnie i, i zrobiony przez firmę Elcamp, jeżeli chodzi o, o wnętrze tego pojazdu. Jest to jedna z największych firm w Polsce i wszystko to, co tu jest zrobione, to jest projekt właśnie polski, polska myśl technologiczna. Moim gościem, a właściwie gości nas pan Jacek Jaskot, dyrektor zarządzający, projektant, współwłaściciel firmy. Kiedy pojawił się pomysł utworzenia firmy, zajęcia się właśnie tego typu działalnością?
Pomysł rodził się długo, w moim przypadku, ponieważ pracowałem w korporacji. W tej korporacji zaczęło się dziać trochę gorzej, szukałem jakiejś alternatywy na przyszłość zawodową, nie tylko. I miałem, ponieważ kampery były moją pasją. Ja wypożyczałem te samochody, najpierw korzystałem z nich wypożyczając, wypoży-, korzystając z wypożyczalni, ale na tyle mi się ta forma podróżowania, ta niezależność, którą daje kamper, podobała, że postanowiłem, że być może należy połączyć już działalność swoją zawodową, aktywność zawodową razem z realizacją swojego hobby i swoich pasji. No i wybudowałem najpierw pierwszy samochód dla siebie. Ten pierwszy samochód został dobrze przyjęty przez moje najbliższe otoczenie. Kolega mnie namówił, powiedział, dlaczego nie robisz z tego biznesu. No i spróbowałem. No i to w dwa tysiące dziewiątym roku wystawiłem swój pierwszy samochód na targach w Krakowie. Cieszył się na tyle dużą popularnością, że musiałem, postanowiłem już jakby porzucić poprzednią pracę i skoncentrować się na rozwoju tych samochodów. No i od dwa tysiące dziewiątego roku robię to, najpierw mówię włas-, we własnym zakresie, od dwa tysiące dwunastego w ramach nowej spółki, ponieważ okazało się, że realizacja tej pasji wymaga bardzo dużych inwestycji i nie dałem rady sam, musiałem znaleźć sobie biznesa, partnera biznesowego. Znalazłem go w krakowskim Elcampie i, i od dwa tysiące dwunastego roku robimy to wspólnie. I zdecydowanie jesteśmy pionierami na polskim rynku. To lata ciężkiej praktyki, ciężkiej, ciężkiej pracy, no ale rzeczywiście teraz możemy powiedzieć, że, że, że po wielu latach ciężkiej krwi i potu doszliśmy do takiego etapu, że ilość zamówień na te samochody przekracza absolutnie nasze moce produkcyjne. Jesteśmy wyprzedani do wakacji, do przyszłych wakacji. I co najważniejsze, zostaliśmy docenieni i na rynku polskim, ale na rynku zachodnim, niemieckim, który jest absolutnie liderem w tej branży, i skandynawskim. I to jest dla nas absolutne potwierdzenie, że mimo że produkt jest polski, że jest w Polsce wymyślony, w Polsce produkowany, no to, to że jest dobrze przyjmowany przez, przez również przez te rynki bardziej doświadczone, z większymi tradycjami, bardziej wymagające pewnie, ponieważ no, mówię, te doświadczenia, które oni tam mają od wielu lat, powodują, że klient niemiecki, jak przychodzi do takiego samochodu, zagląda dokładnie we wszystkie miejsca i wszystko sprawdza, wszystko weryfikuje. I dla nas jest to bardzo Duża satysfakcja, że udało się nam na tamtym rynku przebić i, i z takim sukcesem, może za wcześnie mówić o sukcesie, bo to oczywiście ciągle proces, który trwa, ale zdecydowanie wydaje nam się, że najgorsze lata mamy za sobą. Ale to, co przede wszystkim ludzie doceniają na zachodzie, to jest to, że rozwiązania funkcjonalne, które się nie powtarzają w innych samochodach, na przykład łóżko, które jest nad nami takie rozkładane tutaj, jest przez nas opatentowane i to jest takie rozwiązanie, które bardzo doceniają nasi zachodni klienci, ponieważ jest proste, nie ma się co zepsuć, a równocześnie bardzo ładnie działa. Ja może później pokażę. I doceniają ludzie też jakość. To, z czym na pewno się zmagamy od dłuższego czasu, to taka nieufność do polskiej marki. W Niemczech te uprzedzenia, te, może uprzedzenia to nie jest właściwe słowo, ale taka wątpliwość dotycząca polskich producentów, no i bardzo nam przeszkadzała na początku. Potrzebowaliśmy kilku lat, żeby przełamać tą nieufność, ale teraz już mamy absolutne potwierdzenie, że, że ponieważ po pierwsze utrzymaliśmy się na rynku, co, co wzbudza wśród naszych partnerów, czy tam naszej konkurencji niemieckiej takie ewidentne uznanie, że się nam udało przetrwać najgorsze lata, ale też musieliśmy przełamać nieufność. Ale muszę powiedzieć, że to udało się nam przełamać i co jest najistotniejsze, ten problem nie występuje na przykład w Skandynawii. W Skandynawii możemy spokojnie wykorzystywać marketingowo, że to są polskie samochody i ludzie przychodzą i pytają, gdzie są te polskie kampery. I to jest dla nas bardzo fajne i bardzo takie potwierdza, potwierdza fakt, że tam polski rodowód nie przeszkadza. Ale w Niemczech już nie jest aż tak łatwo. W Niemczech musimy być ostrożni. Znaczy tam, tam oczywiście nie ukrywamy polskiego rodowodu, nie ukrywamy, że to są polskie samochody, ale obnoszenie się z tym z punktu widzenia marketingowego jest utrudnieniem, nie ułatwieniem. W Polsce no, ciężko byłoby jednak bazować, mimo że mamy coraz więcej polskich klientów i bardzo ich lubimy. Znaczy polscy klienci od Niemców różnią się tym, że kupując nasz samochód zabierają katalogi i rozdają i z dumą pokazują te katalogi, jak, się, jak są zatrzymywani często przez sąsiadów na kempingach, rozdają nasze katalogi, my to bardzo doceniamy. To, na, to nam się wydaje bardzo fajne i takie bardzo sympatyczne, że nasi klienci działają również marketingowo.
No właśnie ten polski rynek chciałem też Pana zapytać. Czy jest tendencja wzrostowa, że to zainteresowanie jest...
Jest, jest, jest. To dotyczy w ogóle całej rynk, całego rynku, w ogóle samochodów kempingowych w Europie, ale w Polsce z roku na rok ten rynek jest coraz większy. Coraz większe zainteresowanie. W Polsce doskwiera to, że tu nie ma tradycji jednak, że, że mm, o, oczywiście przyczepki kempingowe, niewiadów, to historia, to polska, polska tradycja.
Tak.
Natomiast kampery, samochody kempingowe to ciągle jest na tym rynku nowość. No i to, co jest pewnie bardzo dużym kłopotem, to jest y, koszt takiego samochodu. To jednak dla większości y, naszych rodaków jest cena zaporowa. No. I, i to stanowi o tym, że, że Że ten rynek będzie się jeszcze długo rozwijał i na pewno będzie się rozwijał, bo to, bo to jest rzecz, którą jak ktoś spróbuje, to najczęściej już, już nie wyobraża sobie innego spędzania wakacji niż tylko właśnie kamperem. Choć oczywiście nie jest to forma podróżowania dla wszystkich. No, tu, tu nie da się niestety pewnych rzeczy zastąpić, to znaczy jak porównamy tą przestrzeń z przestrzenią pokoju hotelowego, nawet najskromniejszego, no to imponująco tu nie jest. Natomiast ta swoboda, ta możliwość podróżowania, zatrzymania się w każdym miejscu, w którym się chce, no widoki, które człowiek, za które normalnie musiałby dużo zapłacić. My, mi się bardzo często zdarza zatrzymać gdzieś na, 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 na plaży albo blisko w Chorwacji, blisko brzegu. No, budzę się rano, mam, mam piękny widok za oknem. W, nie wiem, w Hiszpanii biegam po plaży jako pierwszy, bo, bo, bo się budzę wcześniej. No, dużo wygodniejsze podróżowanie, dużo wygodniejsze parkowanie, chociaż trzeba obiektywnie przyznać, coś za coś. No, ta przestrzeń jest zdecydowanie bardziej ograniczona niż w przypadku dużych, dużych samochodów, ale wszystko, co powinno być w kamperze, czyli prysznic, toaleta, kuchnia, miejsce do spania, wszystko tu, tu jest. A i tak większość czasu najczęściej spędza się w lecie na zewnątrz samochodu, ponieważ tu się przychodzi tylko człowiek najeść, umyć i pójść spać. I mówię, no to, to jest taki program, który w tym samochodzie się spokojnie mieści, a ta, ten komfort, który daje właśnie takie niewielkie gabaryty podróżowania, w Niemczech na autostradach tym samochodem spokojnie można jechać sto pięćdziesiąt na godzinę i nie ma człowiek wrażenia, że osiąga pierwszą kosmiczną albo, albo że się zaraz rozleci ten samochód. To naprawdę jest bardzo wygodne podróżowanie, szybkie, sprawne, więc doceniają to ci, którzy przemieszczają się często, bo jak ktoś jedzie na kemping na przykład i spędza dwa tygodnie w jednym miejscu, to według mnie alternatywa w postaci przyczepki kempingowej albo, albo dużego kampera jest zdecydowanie moim zdaniem lepiej dedykowana. Natomiast jeżeli ktoś lubi aktywny sposób spędzania czasu, dużo podróżuje, ogląda dużo miejsc, zdecydowanie małe kampery są wygodniejsze. Także i jeszcze może jedną rzecz tylko powiem, pochwalę swoją załogę. To, co nasi zachodni klienci doceniają, to rozwiązania funkcjonalne jedno, estetyka drugie. Za to pewnie w znacznym stopniu odpowiadam ja, ale doceniają też jakość wykonania tych samochodów. Moi pracownicy, ja mówię to po wielu latach, być może kiedyś to usłyszą, znaczy ode mnie słyszą dosyć często, ale po wielu latach uważam, że mam świetną ekipę w Karczewie pod Warszawą, która naprawdę fajnie pracuje. Młodzi ludzie, ale bardzo dobrze moim zdaniem zmotyw-, zmotywowani, ale też no, fajnie myślący. Znaczy to, co lubię u młodych moich pracowników, ale to to, że, że oni są bardzo zaangażowani, są dumni ze swojej pracy i myślę, że naprawdę mają powody. No. Jak przychodzą Niemcy i mówią, szynę to jedno, że piękne, prawda? Natomiast to, że, że, że jakość wysoka, no to, to też jest dla mnie jakieś potwierdzenie, że naprawdę dajemy radę. Na tym się koncentrujemy.
Są tego efekty, widać je, także jeszcze raz dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.